Witam, tutaj wichu jeden dziewięć dziewięć trzy, jest ze mną e, e, Uzus oraz Murzyńska, znaczy Murzyn.
Siema.
<laughs> Ty gnoju.
Który był zrobić kupę.
E, a, e, I teraz właśnie jesteśmy w na naszym kochanym Warzy, gdzie się robi chyba dzień. Czyż nie?
Tak.
Sprawdźmy.
Jest godzina czwarta rano.
O, sto pięćdziesiąt trzy, a czwarta rano. Dobra, robi się dzień, więc jest e, na szczęście, jest dobrze, jest dobrze.
Jest źle. Źle jest.
Uzus, mogę cię raz uderzyć z młotka?
Nie uderzysz mnie, bo jest sełzą. Haha.
Aha.
Też mam młotek.
Co ja tu w ogóle mam? Ja tu mam ban dwa bandaże, dwa painkillery
A wy macie mnie uratować i nie obchodzi mnie to.
i nic więcej tu nie mamy. Znaczy ja mam...
Dobra, ja idę, ja idę po jedzenie jakieś, zdycham z głodu.
Właśnie ja też zdycham z głodu, jak widzicie w lewym dolnym rogu mam e, no, czerwone żarcie. Przez co mi spada chyba... Tak, spada mi e, zdrowie. Tylko nie wiem...
Ty, poczekaj.
Tak?
Co?
Może przeloguję się i ten. I wezmę post z tego.
Co?
Z inwentory głównego jedzenie.
Ja też mam przecież jedzenie z inwentory głównego mogę wziąć. Lol.
Zapamiętaj, sto pięćdziesiąt trzy serwer.
sto dwadzieścia trzy.
Może nie zdychaj.
<laughs>
Pewnie.
sto pięćdziesiąt
Pewnie, zostawcie mnie.
Aha, sto pięćdziesiąt trzy.
sto pięćdziesiąt trzy.
Okej, sto pięćdziesiąt trzy. Tak, to weź dla mnie też żarcie, okej?
Jeśli starczy.
No starczy. To, a, a może gdzie jesteś?
Campus City.
Camp City on jest.
Może nie jest w Campus City, to jest to miasto, lol.
Ja,
Mhm.
ja tu mam
Campus.
Ja teraz biegnę do jakiegoś, nie wiem, jakiegoś, co to w ogóle jest.
instant.
No to jest najgorsze, że widzę zombiaki już.
A ja, to jest najgorsze, że ja no, no cóż, no cóż. Ła, ła, <laughs> to jest fajne. Ale w ogóle nie, ładne niebo jest w tej grze. O, piękne. Gram na medium, ustawieniach graficznych medium. Nie wiem czemu, tak po prostu, tak jakoś.
Ja na lowse gram.
Ja sobie gram na medium.
Też na medium, ale mam duży spadek F P S-ów.
Ja nie mam. <gasps> Można wejść do śmieci, patrzcie. Tu się dobrze się schować.
<laughs> Ale jak leżysz w poprzek śmietnika, to widać twoją głowę.
No to jak się leży tak, o, tak nie powinno nic widać. O, jestem schowany. Tylko, co?
No, dawaj.
Już jesteś?
Zaraz, serwer szuka mi.
Ła.
<laughs> Zombiaka słyszę.
To uciekł.
Zdychaj.
sto pięćdziesiąt trzy.
Murzyn, ty jesteś w Campus City. My będziemy musieli przejść do Clearview.
siedemnaście.
E, Murzyn, słuchaj. Zrób tak.
No.
Idź na północ, do Clearview. Takie, taka wioska jest, widzisz?
Iri. No, to czekaj, ja zaraz muszę to zobaczyć, gdzie to jest.
To tam się spotkamy, nie? Tam się
Aha.
A, jeśli, jeśli nie zginie po drodze.
spotkamy. Jeść.
O, shit!
Oj, nie zginie. Trochę podgłośnie mikrofon.
Wykrakałem.
O.
Nie, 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 nie.
O.
Eset mi wyskoczył nagle.
Blue screen?
<laughs> Eset.
<laughs> Nie.
Aha, mapę miałem zobaczyć. Mm, tu jest Creative. Dobra, w dobrą stronę biegnę.
I się loguje.
O.
Nie. W złą stronę biegnę. Trudno.
Jak się chowało? Aha, na backspace.
Wichu, gdzie jesteś?
Backspace. Ja jestem obok. O, tam jesteś. Znajdź mnie!
Jestem...
To ty tam na mostku jesteś?
Nie, już idę do ciebie, biegnę do ciebie. Dawaj żarcie, szybko, jestem na głodzie.
Ile jest osób na serwerze? siedemnaście osób jest na serwerze.
Hmm.
No, bez nas to jest czternaście, no to.
No. Ja jestem piątka, Murzyn jest szóstka, a Uzus
Masz.
I Jezus, jesteśmy najlepsi.
jest... Uzus dwójka.
A nie, nie ma tego.
Bierzesz czy nie?
A, biorę. Tylko tyle?
No dwa ci wystarczą, żeby cały głód zapełnić.
Ca... Pojebało cię?
No sprawdź sobie.
E...
To jest instant omlet.
<laughs>
O, o, mel jakiś. Zresztą, co to jest za...
O kurde, ale mi też dużo dało tego głodu, wiesz?
Ile?
<laughs> Zero. Prawie nic.
To masz jest.
Zombiaczek, zombiaczek tam.
A ty powiedziałeś, że całe, tak? <laughs> Na...
Muzyka.
Nie dałem ci całego.
Nakarm wicha. No.
Tyle ci do miasta wystarczy, idziemy, chodź.
Dobra, idziemy. Już jest lepiej, lol. Dobra, idziemy, tak.
Założę się, że zaraz zginę.
Tak więc Murzyn, idziemy do Clearview, nie?
No dobra, ja też tam pobiegnę, tylko na razie mam jakiś dom przed sobą.
Jeśli on, jeśli on, jeśli on nie, jeśli, jeśli on nie zdechnie.
O, idziemy do... A to ptak. Myślałem, że ktoś strzela. <laughs>
<laughs> Jeszcze mogłem pistolet wziąć jakiś na wszelki wypadek.
Ja, ja też mógłbym wziąć, ale boję się, że stracę to.
To kuszę trzeba było wziąć, ja wiem jak stracić to już.
Ja mam A K w globalnym ekwipunku.
Ja też mam.
No.
siedemdziesiąt cztery ja mam.
Tak.
Cheaterzy.
Jakie cheaterzy. Mi kolega dał.
Tam zombiak leży. Shit.
Nawet z niego nie strzelałem jeszcze.
szesnaście osób jest. Jest, jestem na drugim miejscu.
Yeah. Ja, ja jestem na piątym cały, cały czas. Ultrax. O, Ultrax ma tego, złoty, złotą tą oznakę. Ja mam złotą oznakę, a Uzus nie ma złotej oznaki.
Legendarną.
Jak możesz nie mieć?
Haha, no i co z tego?
Fuck, tu zombiak leży przed wejściem, a ja chciałem tam iść.
Hmm. Idziemy dalej, idziemy, idziemy.
Aaaa! Goni mnie!
O, co?
Gonią mnie!
<laughs> Gonią cię.
Zombiaki!
Uciekaj do Clearview. Ej, Uzus, w lewo. W lewo, Uzus.
No, no to idź pierwszy.
Znaczy, no, w lewo. No. <laughs> To za mną.
Bo ja, bo ja jak mam tu teraz, to ledwo, ledwo co widzę napisy w tym.
Uciekaj, uciekaj, uciekaj.
W czym?
W, w Warzy, na mapie.
A co? No bo trzeba używać action do nagrywania. Ja nagrywam w full screenie.
Ale mi nie chce dźwięku nagrywać, a ty mi nie chcesz powiedzieć, co trzeba zrobić.
Mógłbym ci powiedzieć, ale jesteś niegrzeczny.
Antybiotyki! Bierz, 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 bierz.
Niepotrzebne ci antybiotyki jak te, jak nie masz zarazków.
Fuck.
A co?
Bandaże.
O, tu coś pisze na tym. To open, hold... Nie, czekaj. Tam na tym, tym, na, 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 na krętce od na, na leków.
Tu jest coś napisane.
To open, hold, tab, down and push. Nie, turn.
Clearview, tam.
Nie push, tylko turn. Turn.
No, musisz wcisnąć i przekręcić.
Jej! No wiem, ale ja mówię po angielsku, co tam piszę. No dalej, wciśnij. Uzus, wciśnij.
To daj mi.
Ja ci mogę dać.
No weź do E Q i drop.
O kurde, wziąłem to. Lol.
Straż pożarna i policja, tam coś będzie, tam coś będzie, tam coś będzie.
Tak, tam będzie. Jak ty zginiesz, to tam będzie.
<laughs> Nie denerwuj, nie chcę przeżyć coś jeszcze.
Do Smallville? Idziemy?
Idziemy do, nie, do Clearview.
Clearview.
No.
Ale w Smallville by były jakieś może rzeczy, bronie, a tu są drzewa, już się robi dzień. Musimy dojść do miasta, dopóki będzie, dopóki jest noc, tak ciemno w miarę, bo wtedy nikt nas nie zobaczy.
Jest świta.
A jeszcze, a jeszcze jakiś snajper nam się znajdzie? Hmm.
Mam snajperkę, chcesz?
Masz?
Ja chcę, ja chcę, ja chcę, ja, ja, ja chcę!
Może nie, ja chcę.
To ostatnio miałem cztery broni przy sobie, zalogowałem się, koleś się na mnie zalogował i mnie zastrzelił.
Hmm.
Okej.
Rozumiesz, jak to było wkurzające.
No.
Tam znowu zombiak leży. Trochę za dużo tych zombiaków jest.
Ej, ty właśnie, ty właśnie, ty właśnie, Uzus, musimy się bardziej rozglądać, bo jak już tu jakiś tu koleś będzie szedł.
No to masz zonka.
Jak ma zonka. My mamy chyba zonka.
Ty masz zonka.
Ja mam zonka, ty też.
Ja się już nauczyłem chować za drzewami.
Ale czemu ty masz, czemu ty masz, powiedz mi, czerwoną <laughs> koszulkę?
<laughs>
Wiesz, jak ona się rzuca w oczy?
No i co z tego?
Kurde. Nie chwal się.
Co tu leży? Co tu leży? Co tu leży?
Ja, ja mam, ja mam irokeza, jakbyś widział.
O, plecak, large plecak.
Lol, zon zaraz plecak.
I broń w kaburze.
Dobra, czekajcie, ja sobie zmienię plecak, inventory.
Na jakiej kamerze chodzisz?
Ja?
Change back.
To i to na zmianie, na zmianę.
Dobra.
Change. Smell. Ty w ogóle wypadł.
Chcę wziąć lornetkę jedną.
Jak się wyrzucało? Drop. Okej.
Uzus, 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 patrz na mnie, patrz na mnie, uzus, uzus, patrzysz? Patrz.
No. To...
O shit!
W ogóle
Strzały, strzały, strzały.
Idź, biegnij tak, biegnij tak, biegnij tak, biegnij, biegnij.
Jest po mnie, jest już po mnie, już jest po mnie, już jest po mnie.
biegnę, ale i tak... Ze sprintem się nie da tak biec.
No nie. Lol.
A patrz się w dół.
<laughs> Ty właśnie, tu idziemy w lewo? Już po tobie, Murzyn?
Zaraz, bo już ktoś strzelał tutaj koło mnie. Kuźwa.
Murzyn! Gdzie jesteś?
W sklepie jakimś.
Ale w jakim mieście?
No dalej w tym. Znaczy no już blisko Clearview jestem.
No to nie dalej w kampus.
Nope.
Dobra, użyj trochę sprintu, bo jest cały pełny.
A później będziemy uciekać, nie?
Co to jest za plecak?
Gdzie Uzus, idziesz przodem, kurde. A już pta...
Ja zużywam, ja, ja zużywam tylko sprint do połowy.
Już ptaki się budzą. Ćwierkają.
O, już snajperzy się budzą.
Jest! Broń!
Snajperzy się budzą.
Jaką? Jaką broń masz?
Jaką broń?
Jericho, Jericho, Jericho.
Jericho?
Mam też pistolet zwykły.
Ja nie mam.
Tak, aż chodzę normalnie z tym. Że tak, bo zapewne wybuchnie.
Masz amunicję chociaż tam?
Tak, trzynaście.
dziesięć naboi jest chyba w magazynku.
trzynaście.
A, ja ci, ja ci coś powiem, ja... Sorry.
<laughs>
W głównym <laughs> inwentory mam na ten, dwa magazynki do Jericho.
O kurde, idzie.
Młody tego.
A.
No bekło mi się, no co.
<laughs> No.
Czapeczka!
Może masz coś do powiedzenia?
Tak, było pięknie.
Nie, to. Kurde, ale...
Aha, nie, nie.
No, Uzus, Uzus beka, murzyn pierdzi.
Wcale nie, ja się nie pierdolę dzisiaj.
A. Ja... <laughs> Jezu, nie, nie wierzę.
Ty się rozglądasz, a nie się śmiejesz.
Ja... <laughs> Ale jak ja nie mogę.
A ty co robisz?
A co ja robię? Ja e, gram w osób.
Papier. Papież.
Nie.
Dobra, tu ktoś strzelał gdzieś. To zapewne koło tego auta.
Wcale, wcale nie.
O, shit, w tamtą stronę skrzywił.
O, shift. <laughs>
Shit.
O, shift. A, idziemy. Środkiem ulicy. O, włączę, zrobię coś głupiego. Nie, nie zrobię.
Włącz latarkę.
No właśnie chciałem. <laughs> A w ogóle jestem głodny.
Najgłupsza, najgłupszą rzecz, jaką wymyślili do tej gry, to jest latarka.
Znaczy ja widziałem ludzi, wiesz, e, e, latarką możesz oślepić gnoja, nie? Jeżeli snajper e, jest dosyć blisko ciebie i w ciebie celuje, oślep go. Nie, wtedy możesz uciec, wiesz.
Do M cztery mogę sobie latarkę zamontować.
Wiesz. Z czym tak na mnie patrzysz, jak biegniesz, kurde? Nie patrz się na mnie już. <laughs> Kurde.
Jeszcze z przybliżeniem się na ciebie spojrzę. <laughs>
Boże, ja tu jestem obsrany, a wy się bawicie tam.
Biegamy, kurde, środkiem ulicy sobie. Prawie.
Ja tu mam miliard zombiaków, a...
Ja jestem przy z Uzynem...
Z murzynem, tak.
<laughs> Jestem z Uzusem przy Clearview i... Uzus.
Też zaraz tam będę.
Chcesz wody?
Chyba.
Napić się?
Dawaj.
Nie.
<laughs> Patrz, co mam na ciebie.
Uwaga, Leroy! Zapierdzielam, zaraz będą mi gonia goniły, goniały.
Ja też mam.
Goniły zombiaki.
Nie, bo ten, trzy hity zabijają człowieka. Już testowane.
Dobra, wiem, dlaczego uciekam.
Testowany już. Na kim?
Na bandycie.
Tak.
Mam zabitych ponad sto zombie i jednego bandytę.
Uciekaj!
Może gdzie jesteś?
Ucieka.
Nie wiem. Uciekam przed zombiakami.
Nie wiesz.
O, woda.
Hmm.
A już zombiaki nie wchodzą chyba na auta, nie?
Nie.
Jeszcze się.
Wchodzą chyba.
Na furgonetki nie wchodzą, na auta, na autach cię biją.
To zajebiście.
Wow, co to było?
Gdzie?
Jezu. Kuźwa, jaki straszny, straszny dźwięk, przestraszyłem się. O, znowu!
Też to mam.
O, to, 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 a, to, to zegar podole.
Nie masz lornetki przy sobie.
Zdychaj!
Wow, creepy, kurde.
Jest, zabiłem jednego zombiaka. Młotkiem.
Widzisz coś? Widzisz kogoś?
Dwa zombiaki.
Tak, raz, dwa zombiaki na razie, trzy.
To weź, weź się połóż lepiej. Połóż się, kurde, kładź się. No.
No i co mi to da?
No to, że trudniej cię będzie zobaczyć. Tam jest jeden.
Mogłem lornetkę wziąć ze sobą.
Ale nie wziąłeś. To tak, słuchaj, musimy zrobić tak. Najlepiej będzie, jeżeli...
Fajnie to wygląda. Leżysz w miejscu i się i rękami machasz. Jakbyś pływał normalnie. No dosłownie, stoisz w miejscu i pływasz.
<laughs> No bo ten, wystarczy ten, że W nadusisz i prawy przycisk myszy jednocześnie. Jej.
Zombiaczki
No
<laughs>
i mnie gonią.
zobacz. A widzisz to?
No widzę, widzę. No.
<laughs> Co ty robisz? Czekaj, stój, stój tak. Stój tak, stój tak.
Zapierdzielaj na to auto, zapierdzielaj na to auto, zapierdzielaj. O, już się robi słoneczko, ładnie.
LOL! Może jak ty to zobaczysz. <laughs> Jak to wygląda, lol. Dobra, idziemy, idziemy, idziemy. Idziemy, idziemy razem czy ten? Idziemy osobno, bo jak będzie broń, to będziemy się kłócić.
Pal się tam, będę się czołgał jak dziecko.
Lol. <laughs>
Ty, haj, ty gnoju! Dostaniesz po głowie. Dostał po głowie. I padł.
Jestem głodny.
Jestem lepszy.
Uzus, jak znajdziesz steki jakieś albo balerony, salcesony, to dla mnie.
Ja się tu rozglądam cicho.
Dobra, to ty się rozgląda, jak coś, masz młotek, osłaniaj mnie.
Ty jesteś taki...
Ta, z młotkiem.
Przed snajperami. <laughs> Rzucisz młotkiem. Co? Tylko żebyś dobrze rzucał. Um, I nie we mnie, nie rzucaj we mnie. Masz młotek? Mo młotek power. Um, dobra, idziemy. A, a.
Na razie widzę żadnego trupa zombiaka, to wiesz.
W ogóle schowam broń. Jak jakiś noob podejdzie do mnie z młotkiem, będzie myślał, że ja nie mam młotka, wyciągnę młotek i go zatłukę.
O Boże!
Co?
Drzewo się wystraszyłem.
Wiesz, jak się robi? Pi- niektórzy piszą, że czy potrzebujesz pomocy na serwerze, nie?
Mhm.
Masz schowaną,
Kurwa.
masz schowaną broń pod ten, pod backspace'em i on jej nie widzi, nie?
Mhm.
Podchodzisz do niego, on ci rzuca itemy, ty wyciągasz broń i headshot.
Uciekaj!
On ci rzuca czym?
Uciekaj!
No on ci wyrzuca itemy, bo niektórzy tak robią, że dają itemy, nie?
Mhm.
I zobacz, jesteś w domu.
Wiecie, aż takim chujem to ja nie będę.
A ja, a ja sobie zabiję zombiaka.
Żeby...
Chodź tu.
Skurwysyny są takie mądre.
Chodź tu.
Znalazłem żarcie i energy drinka.
Celujcie w łeb. Trzy strzały i pada.
No.
Jeden strzał z pistoletu, a młotkiem to, to właśnie jeden, trzy strzały.
A, zombiak.
Haha!
Co?
Naboje mam do tego, do shotguna.
No bez jaj.
Biegnij, biegnij!
Ja też.
dwanaście sztuk, dwanaście sztuk.
A po co ci bez strzelby, powiedz mi?
Mam trzy strzelby. Do,
Lol.
Zdychaj, ty gnoju! Dobra, jeszcze jeden przebieg. Cześć.
Zdychaj ty gnoju.
do przyczepy nie musisz wchodzić, żeby sprawdzić.
O, fuck!
Kano...
Ty tak wbiłeś mi tutaj na auto.
O, ty.
Sunlight. Aha.
Zabrałem ci jedzenie. <laughs>
O ty gna... O Jezu, straszne. Wow.
Drop masz. Weź se. <laughs>
It.
Ale się ząbek zbugował.
Zjedz sobie puszkę zupy.
Żyjesz? Czy nie?
No, pomidorowa. Dobra. Oj, teraz jestem najedzony. A zawsze, zawsze uzus, jak, jak ja wiem, że zginę, to szybko wyjem wszystko, wychleję wszystko, co mam.
Dobra.
Wiem o tym, ja też tak.
<laughs> Żeby... Żeby nie dać.
Teraz uważaj, bo tu jest ten komisariat policji.
Teraz jak spluwa będzie, to... To co? To kto bierze spluwę?
Nie wiem, jeśli jakaś będzie w ogóle, bo wiesz. Ale chyba mi się wydaje, że czysto tu jest.
Tam coś się... A ja widzę maskę! Maska, maska.
Ja biegnę do sklepu. Idźcie tam dookoła tego Clearview, idźcie tam w stronę jeziorka.
Ty, co to jest?
My już jesteśmy w Clearview.
No to bądźcie
Gaz mask dwa.
Napój ele ele elektryczny mam.
tam, ja tam przebiegnę.
Elektryczny.
Założę sobie tą maskę.
A ja sobie założyłem już też maskę, ale to pięknie wygląda. Jestem maska. Znaczy...
Jaką masz? Pokaż, gdzie jesteś.
Gaz mask. Uuu.
A, ja mam ten.
Ja jestem za to... Lol, jaki ty. Bym w ciebie strzelił.
Ja mam tą maskę.
Bym w ciebie strzelił, gdybym miał broń. Wyglądasz jak...
Gdzie jesteś? Ja cię nie widzę.
O!
Gdzie ty?
Co to za broń? Co to za broń?
Gdzie ty? LOL! Idź w tę cholerę.
What the fuck is this? O shit, jakiś shotgun.
Wiesz... Wiesz, że ludzie strzelają do takich jak ty, Uzus?
Wiem.
A ja coś mam.
Chcę wejść do autobusu.
Hełm. Hełm. Chcesz hełm? Nie chcesz, nie?
Jak?
Ja też nie chcę. Ja mam maskę, gaz mask, haha.
Co to, co, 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 co to, co to?
Widzisz, widzisz... Co? Murzyn, gdzie jesteś? Jesteś w Clearview.
Nie, co? No dobra, ja tam biegnę pomału.
To nie biegnij pomału, tylko z buta, a nie.
W ogóle... Pomału.
To biegnę z to nie ma aut jeszcze.
Idę, idę, idę do remizy.
A ja idę do...
Ale ty zauważyłeś coś, że jest mało zombiaków?
sklepu. Zauważyłem.
O, mhm, a jak ja stoję na parkingu, to chyba widzę pięć ich.
Mm.
Painkillersy, flary nie chcę.
Ale tu szybciej mija dzień niż w DayZ, nie?
Ja jestem... Tak, tak, tak.
No.
Jestem w sklepie. Latarkę mam! Lornetkę! <laughs> Kurczę.
Ja też mam. No.
Ale radocha.
<laughs> Ale ej.
Najgłupsze rzeczy.
Ej, najlepiej jest to, najlepsze jest to, że jest czternaście osób na serwie. Aha.
Aha, a jak się latarkę używa? Lornetkę, kurde. Piątka?
No wybierasz lornetkę i prawym.
No mam.
<laughs>
Bandaże są. Bandaże. Bandaże I D X. Energy drink.
Te D X to są chyba takie, co jak najwięcej, prawie całość dają chyba, nie?
Idę do szpitala.
No chyba są lepsze.
A, to są te najlepsze, a nie lepsze.
Hmm.
Lol, szpital prawie pusty, znaczy te karetki.
No tu już nic więcej nie ma.
Tam coś przebiegało. <laughs>
Tam coś przebiegało. Gdzie jesteś?
Ja jestem w szpitalu.
Ja widzę zombiaki. W szpitalu?
Tak.
Jak to już szpital wygląda? W remizie
Mam
A ty
byłeś?
lornetkę, haha, też mam lornetkę.
W le... W remizie byłeś?
Ta, pusta.
O, pociski mam do spluwy. dwanaście. Gauge. Może taki...
już ten ko...
Yeah! Fuck! Boże! Pff.
Co?
To bez jaj. Jest cisza, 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 nagle brz, yeah! Jakaś muzyczka, kurwa.
No. To też jest wkurzające.
Ale... Wkurzające? To jest strachadło, kurde.
Ciszej,
Co jest?
kurwa świerszcz.
<laughs>
Ja pierdolę, myślałem, że ząbek jest tutaj.
O, o Boże, nie.
Weź, człowieku. Nie wiem, co ty, co ty pijesz, ale zmień dealera.
Jezu.
Ja jestem już w tym, już widzę te jeziorko z Clearview. Jesteście w tym dużym mieście?
Jak po... Ja... No jak my? No jesteśmy w tym klubie.
No w mieście, no tak, no dobra.
Hmm.
Ja jestem w supermarkecie.
Ja wiem, gdzie jest supermarket, biegnę do ciebie, jak coś mam maskę, duży plecak, młotek przy sobie.
Supermarket.
Notkę ktoś tu schował.
Albo tam chyba mi się wydawało, albo mi się wydawało, albo tam rzeczy wypadły.
Don't
Znaczy w powietrzu się pojawiły i spadły na ziemię. Mówiłem dobrze. Dobra.
Ej, ej, dobra, napij się, kolego, napij się, w końcu.
Hell, ten... Jest! Drugie bandaże B D X. Ale miło.
Drink it.
W, w, woda.
Wichu.
Co?
To wichu tu jest.
A, a,
Wsiadaj, wsiadaj do tego czołgu.
a co, chciałeś już mnie zabić? Młotkiem za...
A.
No.
Chcia, chciałem cię już klepnąć w łeb.
Ile, ile, po ile chcemy nagrywać?
Eee,
Ja pier...
To?
O!
zginąłeś.
Nie, muzyka.
No właśnie, wiem.
<laughs> Ej, wichu, uważaj, bo tu czysto było. I ktoś itemy wyzbierał.
<laughs> Aha. Dobra. Ja, ty wiesz, ja jestem w masce, nie? Jak coś.
Uważaj, zombie do mnie biegnie.
Jep, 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 jep.
Dobry łeb.
<laughs> O, kanosoda.
Can of soda w samochodzie.
Zabrałeś mi.
Chałupy, welcome to...
Chałupy. Jest pewien Bóg. Znalazłem Boga. Jak dasz lornetkę i schowasz ją, w sensie backspace, to i tak jak prawym przyciskiem naduszasz, to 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 działa. Jej.
Mm, mm.
No.
Ale co, że ci się lornetka pokazuje, czy tylko, że możesz przybliżać?
Ta. Że przybliżasz, tak jak lornetka.
Tak, przybliżać, no to możesz zawsze.
Mm-mm. Ale nie, tak jak lornet, lornetką przybliżać prawym przyciskiem. Jak nie masz jej w rękach, nie?
Gdzie, gdzie ty jesteś, wichu?
Ja? W tym, kawa, tu kawiarni. To, to, no.
A, ja idę do warsztatu.
O, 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 holy fuck, ile zombiaków tu jest.
Gdzie jesteś?
Tu jest, tu jest trup.
Yy, w garażu jakimś.
Przed czerwonym domem, przed tobą.
Widzę, a, co?
Tu jest trup, uważaj.
Widzę.
Lol, zombiak mnie goni, nie wiem czemu.
Tamten wstał, co trupy był.
Lol, uciekaj.
Jak uciekaj? Walczymy! Za...
Nie, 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 nie pamiętasz, co było na dwóch zombiakach?
Co?
Nigdy nie walcz z dwoma zombiakami, lol.
Dobra, ja, my nas jest dwóch. Ile krwi tu jest, lol.
Tam jest człowiek, ty!
Gdzie?
No nie widzisz?
Widzę, sam jest.
O, zombiak mnie goni.
To, to nie ty? <laughs> Murzyn, to ty?
Dawaj go, dawaj go, e, dawaj go.
Nie wiem, nie wiem, ja uciekam teraz właśnie.
Wichu, dawaj.
Jest, gdzie jesteś, murzyn?
Zabijcie go, ja biegnę teraz ulicą jak coś.
<laughs> Zabijcie. Dobra, zabijemy go. Dawaj.
Drogi.
Dawaj, zabijemy.
Jezus.
Jest, jest tam, tam, w prawo, na prawo, na...
Nie, to ja, to ja, nie zabijajcie mnie, to ja, wy...
Zabijaj się, rzucajcie za niego, zabijemy go! Szybko!
Ja!
Uzus, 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 goń go!
Czekaj, ja zombiaki biję.
Uzus, uzus, goń go, goń go, goń gnoja, goń,
Kto wskoczył na busa?
Ja, ja,
cześć, uzus.
Co za lol? Wszystkie się na mnie rzuciły.
Jezu, wichu,
A, ja, nie.
Ale wy noby jesteś, ta.
Co?
Zostawili mnie z zombiakami.
I co, murzyn?
Dawaj na auto, z auta ich będziemy bić. Ja idę na tamte i zacznę ten, z tego napierdzielać ich.
I co, murzyn? Nasrałeś się w gacie?
Tak.
<laughs>
Ja mówię, jakiś człowiek, a to murzyn tu.
No właśnie, a murzyn jeszcze mówi, zabijcie go. <laughs> A. Ja za...
One, one tu biegną, bije.
No, wichu leje. O shit, ja nie mogę stać na krawędzi tak.
Wow, ile ich.
One tu biegną. Wszystkie u Wicha są, pa.
Ale się
<laughs> Jep, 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 jep.
<laughs>
Napierdzielamy zombiaki.
Zostań tu, ja zaraz wracam.
Aaaa! Walczyć!
<laughs> Sprawdzałeś, co jest na postoju?
Nie. Za chwilę mnie snajper zdejmie. Ha.
Tak chciałbym.
Będę się się będzie tylko takie jeb.
No weź, boję się czegoś takiego.
Wichu się.
Jep, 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 jep. No daj, zdychaj.
Nie pamiętam, czy na stół dało się wejść.
Kurde. Te zombiaki są nieśmiertelne, jak się w nie, w nie, nie uderza w głowę, kurde.
To musisz tak wyżej, nie, nie tak, że młot.
A. Wiem, tylko że ciężko jest z furgonetki w głowę napierdzielać.
Wcale nie, ja cały czas tak robię.
O, udało mi się, dobra.
O, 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 ostatnia została. Ja ją zabiję.
Widzę. Nie.
Dobra, jednak nie.
Lol, ja nie mogę w ogóle w głowę trafić praktycznie teraz.
Jej. Jej, jep, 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 co?
No chodź, tu już cię zabiję.
<laughs> Zostaw je.
<laughs> Cicho.
Chodź. Gdzie idziemy? Patrz co ja mam, patrz co ja mam.
Ja jeszcze...
Babra!
Zabijemy go! Szybko! Uzus, dawaj!
Co?
<laughs> On ma strzelbę. Skąd masz?
Kto, człowiek?
Nie. Tak, człowiek.
Nie, ja mam.
Skąd masz strzelbę? Ej.
Ze sklepu. Nie, nie ze sklepu. No, z baru jakiegoś, czy co tam było.
Znaczy...
Dobra, to patrz, co za mną biegnie.
O Boże, znowu! A, fuck. <laughs>
Dawaj na auto, na auto dawaj i z auta się go będzie.
A po co? To są tylko trzy zombiaki.
No, a ja to pierdzielę, nie chcę ginąć już.
Nie. Up, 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 up. Tylko nie we mnie, nie? <laughs> Lol.
No pa, jak ładnie poszło, widzisz.
Bym się, bym się śmiał. Ty, patrz, ten zombiak ma okulary. Hello. How are you? I'm fine.
Jedno ma, jedno szkło ma wybite.
Thanks.
<laughs>
<laughs> Widzisz, zombiaki potrzebują okulary, mają słaby wzrok.
Ale Marie.
Ale to, to gdzie idziemy?
Tam jest y, szopka y, i domek, chodźmy tu do tego domu białego.
Wiecie, że w autach też są rzeczy, nie?
No wow.
Wiemy.
No.
Nawet ja raz pod śmietnikiem znalazłem magazynek.
Zombie biegnie.
Raz pod śmietnikiem znalazłem magazynek, rozumiesz to?
Do mnie, <laughs>
No weź go zajeb, dopóki...
Zara, najpierw sobie do domku biegnę.
No, a, a, no dobra. To ty wbiegnij do domku, a ja poszukam...
W szopie nic nie znajdziesz, od razu ci mówię.
W szafie nic nie znajdziesz, a ja znalazłem coś.
W garażu coś. Ty, ty tu biegasz, to tam zombiak?
Flara jedna.
Zabijesz zombiaka, czy jak?
Hmm, flary.
Ta.
Flary mi niepotrzebne.
To dobrze. Idę zobaczyć teraz do sklepu.
Um. Jezu. To tak, pamiętaj, uzus, uzus ma białą maskę, jest czerwony. Ty masz gas mask, ja to mam gas mask.
A, no, ale ja mam większy plecak, to masz mniejszy jak coś.
Okej. Więc uzus?
No. Ja właśnie w czymś takim znalazłem tą strzelbę.
To uzus. A, ale tu nigdy nie...
No ale tu jest teraz pusto, tu były tylko painkillersy.
Co ile tu się rzeczy spełni?
Ile osób jest? Uważajcie, bo jest siedemnaście osób.
szesnaście.
Ja widzę, że szesnaście.
siedemnaście, bo zero jeszcze jest. Hmm.
No tak.
Okej.
Itemy się spełnią co piętnaście minut chyba.
Patrzcie pod śmietnikami, bo pod śmietnikami mogą być rzeczy.
Okay.
Pistolet może być, mogą być, mogą być rzeczy.
<laughs> Mogą być.
Pod...
Weź ten, wciśnij, wciśnij strzelbę i wciśnij tyldę, znaczy backspace.
M szesnaście, M szesnaście, M szesnaście mam.
Gdzie? Gdzie? Gdzie?
Wziąłem, wziąłem M szesnaście, mam M szesnaście.
Gdzie? Daj mi, daj mi, <laughs> daj mi, dopóki się ktoś mnie nie zabije. No dawaj.
Daj mi strzelbę teraz.
Jak się...
To daj mi jakąś broń.
To czekaj, ja wyrzucam. I... I dobra, i... Nie! Dam wam shotguna i chuj. Macie shotguna.
No właśnie, strzelbę. Wichu zabrał, lol.
<laughs>
Equip. Patrzcie! Ratatatatata.
Pokaż, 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 pokaż.
Idę zobaczyć do sklepu.
Fajne, nie?
Murzyn, uśmiechnij się.
Nie.
<laughs> On się śmiał, gdyby przypadkiem nadusiłbym.
<laughs>
A może pobawimy się, kto mocniej nadusi lewy przycisk myszy. Tak, tak.
Nie. Tam jak biegnie ktoś. Ja tam przeskoczę i będę hardcorem. Nie, nie doskoczyłem. Patrz! Czapeczka! Ja chcę czapeczkę! Daj mi czapeczkę.
No, ubierz sobie.
Będę czapeczkę będzie każdy.
Tam coś jest? W tym?
A, zombie mnie leje.
Jest woda, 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 biorę wodę.
Lol, ty.
Ja nie wziąłem wody, bo nie mam miejsca w plecaku.
Ty, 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 mam sposób, żeby oszukać ludzi. Teraz pokazuje mi, że mam strzelbę, nie? Na plecach. A jak wezmę strzelbę i dam backspace, to mi nie pokazuje tej strzelby.
Mhm. Aha, okej.
Hahaha.
No właśnie, właśnie o to chodzi. I teraz jeśli ktoś napisze, że czy chcesz pomocy, nie?
No.
To mówisz, że chcesz, to wyciągasz w tym momencie strzelbę i headshot.
Ale po co ma być aż takim chujem, już mówiłem. Przecież to, to, to chamskie jest.
No właśnie, ale są tacy ludzie. Jesteście dalej w tym sklepie, czy nie?
No, w tym markecie jesteśmy.
Ta.
Możemy się tu o, o ten, o, zabarykadować, w ogóle fortyfikację zrobić.
Ta. Mam, mam lepszy do, budynek do tego.
Hmm.
Jest taki wysoki budynek w tym dużym mieście.
Mm, z trzema piętrami.
Czerwony.
Jakiś gnojek tutaj lata z tym, z kapeluszem, strzelam do niego. To nie murzyn, bo murzyn w ka maska gaska ma.
<laughs>
Nie, to nie murzyn.
Wyrzuciłem.
Murzyn.
Strzelaj!
Strzelam, strzelam! A. Strzelam!
Jak, jak dzieci, no, jak dzieci, no.
Czekaj, strzelam. Cicho. Zobaczymy, czy trafię.
Nie.
Na hita go zdejmiesz, wiesz o tym.
Nie, nie strzelaj. Ale nie strzelaj, bo to jest taki huk, że wiesz, że ludzie od razu przyjdą.
Fucking shit, ja się chciałem uleczyć, a tu zombie mi wyskakuje.
Hmm.
Nie ma tak jak, nie ma tak jak młotek.
Nie ma to jak strzelba w pysk. <laughs>
Jak masz młotek, to już jesteś uratowany w tej grze. Ja zabiję tego.
Tak, ale nie przed P K.
W ogóle to co my tu jeszcze robimy?
Nie wiem, no.
Na środku miasta? Wiesz, że jest osiemnaście osób.
No, kasa z No dobra. Wypada z zombie, czy nie?
Lol, głupi dźwięk.
Tej, może teraz, może, może, może tu skończymy nagrywać?
Jezu, co zombiak robi?
W tym, bo będzie za długie. <laughs> E?
No, pół godziny jest.
E, tam się przyjmujesz. Godzina minimum.
No ale gdzie godzinę tutaj? Bo, ej, wiesz, ile to będę wysyłał?
No to na party możesz.
Co mnie to?
Co?
Na party przecież możesz.
E?
Na party możesz dzielić.
Part, part jeden, dwa, trzy.
No właśnie, ciężko by było, bo ja teraz tak nagrywam, że właśnie by się tak nie dało. No.
White, white.
No to ja skończę w tym miejscu part pierwszy. Nie?
<laughs> To się zapauzuj i znowu wrócisz.
No to zrób sobie. No właśnie.
Nie, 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 nie.
Ja idę do
Tak więc skończę w tym miejscu part pierwszy tego, co tu się dzieje. Tak więc komentujcie, subskrybujcie, wy się też żegnajcie.
Ja się nie żegnam, ja gram dalej.
No to ja też gram dalej, ale tutaj muszę ten, no.
Na razie.
Dobra, tak więc, yy, no. To pa, pa.